Także tak wygląda, tak wygląda ośrodek zdrowia tutaj. Tutaj macie panią doktor. Także tak wygląda gabinet. Wielkie Big Masai Party. Nikt nikogo nie ocenia, jeżeli ktoś zrobi jakąś głupotę. Nikt nikomu nic nie wypomina. No niesamowite przeżycie, powiem wam. Coś fantastycznego. Siemanko z rana w kolejny dzień. Właśnie dzieciaki do szkoły wędrują. <laughs> No, mamy szybko śniadanko. Kolejny dzień w wiosce i uciekamy właśnie a propos szkoły. Uciekamy do szkoły i do ośrodka zdrowia. Także mam nadzieję, że to będzie też wspaniały kolejny. No, także słuchajcie, taką drogą tutaj dzieciaki codziennie chodzą do szkoły. Przez busz, powiedzmy, przez taką zwykłą też polną drogę, utwardzoną, gruntową. Jak dla nas, w naszym, w naszym odniesieniu, bo dla nich to jest jakby normalna droga. Także no, nie przyjeżdża po nich żaden bus do szkoły. Codziennie po, po kilka kilometrów w jedną stronę muszą do tej szkoły uciekać. To i tak dobrze, że chociaż do tej szkoły nie chodzą, bo też dużo dzieciaków po prostu nie chodzi już od powiedzmy trzech, czterech lat, w wieku trzech, czterech lat idą pilnować krowy, kozy, wypasać, także no duża większość po prostu do tej szkoły nie chodzi. A jeżeli chodzą, to właśnie taką drogą tutaj. Już wam powiem, że idziemy około trzydziestu minut, a, a jeszcze trochę, jeszcze kawałek przed nami. Także codziennie w jedną i w drugą stronę, tak takie mniejsze dzieciaki, no trochę, trochę muszą wędrować.
A to, słuchajcie, to są ciernie. To są ciernie i one nieraz leżą tutaj na, na przejściu, na drodze. I takie coś jak się wbije w nogę, no to powiem wam, nie jest przyjemnie. Przebiłem sobie klapka tym niedawno. Na szczęście mi tylko musnęło, powiedzmy, po, po stopie. A jak tutaj dzieciaki bez butów często ganiają i takie coś się wbije w stopę, no to ból naprawdę musi być bardzo duży, zwłaszcza że e, ciężko to potem wyciągnąć, a jak się już wyciągnie, to wiecie, rany powstają. Potem z tych ran, no jakby tutaj za czysto nie jest, więc powstają różne jakieś tam zakażenia, infekcje, więc no nic przyjemnego, trzeba tutaj uważać pod nogi przez burz, jak się idzie. A tutaj dziewczyny, kobiety przychodzą po wodę codziennie i ładują w baniaki. Patrzcie, w baniaki. Wyrównują sobie wodę z tego, z tego zbiornika tutaj pobierają. Popatrzcie, że ta woda jakaś super czysta nie jest. Kobiety teraz tutaj muszą ładować pojemniki na osły. Powiem wam, że około czterdzieści minut plus minus od naszej wioski. Tak trzeba tutaj chodzić. Albo mają na deszczówkę takie no baniaki wielkie. Też nie wszyscy mają, nie mają, więc muszą nosić tutaj wodę właśnie z takiego zbiorniczka. Lesoit. Ośrodek zdrowia w Lesoit. Wybudowany w dziewięćdziesiątym dziewiątym, tak, Renata? Wybudowany? To jest napisane. Także tak wygląda. Tak wygląda ośrodek zdrowia tutaj. O, ogólnie w ciążach przychodzi. Większość kobiet tutaj z dziećmi przychodzi, tak jak widzę. A tutaj macie panią doktor. Także tak wygląda gabinet. Jumbo.
If someone is cut or you, you see,
Have problem?
Kama mtu ambaye
you can put with special
It's for closing.
mm, sawa sawa sawa.
glue, you can put like this, yes?
Yeah, so like this and across.
Special glue.
Okay, for wounds.
Yes, it's a lot small
Yes, exactly.
Okay.
like this, a lot of different stuff. You have to check. Different sizes like this.
Yes, yes.
Gauze, bandage.
Właśnie teraz dajemy
This is a butterfly.
Prezenty takie do przychodni, gdzie praktycznie nic tutaj nie ma.
Oh, different, different size, different size, yeah.
Jeszcze są karteczki, jeszcze są kart- strzykawki, more.
Co to jest? A, yeah. More, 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 more.
Oh, sorry.
Jeszcze te, i są different sizes of small sizes, like this bandera, yes, small,
Yeah, small, big, Okay, okay.
Oh, big one, the same,
Huge, big, big ones. Oh, okay, okay.
but long
but big one.
Yeah.
and very big and very, very big.
And very, very big.
No, także tak wygląda przychodnia zdrowia. Tak jak wam tutaj pokazywałem, przekazaliśmy e, przed chwilką o, takie rzeczy potrzebne tutaj dla, dla lekarza. Jakieś tam bandaże, takie naj, najpotrzebniejsze niektóre rzeczy, to takie, pewnie sam nie wiedział, co to jest. E, jakieś tam na rany, na oparzenia, jakieś tam leki, maście i tak dalej. Renata tutaj pozbierała, dostała. No, a teraz uciekamy do szkoły. No, patrzcie, ta szopka. Ta szopka tutaj. To właśnie przed chwilką powiedział Jangu, że to jest very big restaurant <laughs> dla nich. Także tutaj, tutaj jest wielka restauracja dla nich. Ja faktycznie pani coś tam widać, że gotuje. No i słuchajcie, dotarliśmy do szkoły. Pierwsze co zobaczyłem, popatrzcie, jak dzieci pracują, kosząc w cudzysłowie trawę, takimi wygiętymi troszeczkę na końcach, zagiętymi maczetami w ramach, w ramach oczywiście no, zajęć. Taki dzień gospodarczy mają dzisiaj. Także to pierwsze mi się rzuciło w oczy. Wszyscy tak samo ubrani. Za chwilkę podejdziemy. Są różne, różne klasy tutaj. Wszyscy tak samo ubrani w takie same e, sweterki, koszulki mają, dziewczyny mają spódniczki, chłopcy mają spodenki krótkie, także wszyscy tak samo ubrani. Idziemy. Jambo! Idziemy do środka.
In English.
Pictures in English, for example, they are printed, fruits, different charts like this.
Yes. Yes. Okay.
Dotarliśmy właśnie do szkoły, dają dziewczyny tutaj uzbierane prezenty,
Tak. Yes, my
About body,
gifty, takie tablice, tablice takie edukacyjne.
body, for teachers, for lessons, shapes,
Mm-hmm. Okay.
happy, cry, sad,
emotions, yes.
Yes, annoyed.
emotions, yeah.
Jest, tak
Yes, the
Time.
wygląda szkoła tutaj środka. Jambo! Jambo! <laughs> Tak wygląda. Tutaj jest ala, ala tablica. Yeah. Hello! <laughs> You are good? Yeah.
Także tak wygląda w środku klasa. No w zasadzie nic nadzwyczajnego. Goodbye, goodbye. W każdym bądź razie dzieciaki wstają od razu. Yy, no, klasa jak klasa, tak samo, tak samo jak u nas. Tablica w zasadzie była namalowana e, farbą, a tutaj popatrzcie, przede mną jest szkolny, szkolny sklepik. Szkolny sklepik tutaj. Także y, można sobie coś tam, coś tam gdzieś, gdzieś kupić. No a przed szkołą się suszy tutaj kukurydza. Kukurydza się suszy. A tak wygląda cała, cała szkoła. Że tak wyglądała szkoła. Powiem wam, że niesamowite poruszenie. Tutaj jak odpaliłem drona w ogóle. Pierwszy raz drona widzieli chyba. No, bardzo, bardzo ciekawe doświadczenie. Eee. O, nie, nie wiem, co dzieci powiedziały, ale chyba Ambo. <laughs> Chyba się ze mną przywitały. Tak mi się wydaje. Hello! <laughs> A tam niedaleko jest taki nowy budynek. Nie wiem, teraz już nie będzie widać, ale nowy budynek, który no, niedawno w sumie wybudowali. Ale weźcie sobie wyobraźcie, że trzeba przyłączyć prąd od słupa, który jest jakieś piętnaście metrów stąd. Koszt to około osiemset złotych i nie są w stanie tam tego póki co zrobić za jedyne osiemset złotych. To jest nieprawdopodobne. A tutaj, zobaczcie, lokalna stołówka, czyli się ugali gotuje, czyli z kukurydzy, to co wcześniej e, kukurydzę wam pokazywałem, która się suszyła, z tego robię mąkę, a następnie nie, nie będę tego podnosił, bo jest gorące, ale się gotuje tutaj w lokalnej, takiej szkolnej, nazwijmy to, stołówce. Będą potem dzieciaki jadły z tego normalnie. Będą jadły normalnie bez żadnych sztućców, oczywiście rękoma. Także tak wygląda tutaj lokalna stołówka.
Radia.
A, było trafienie.
No.
Z moim celem to nie, nie trafię za, za...
No, nie było źle. Zbiłby w zwierzę, nie?
No. O, tutaj jest cel jak nie wiem. Z tymi kijami.
Jakie silni fajni, nie? I w ogóle mam
No.
Ja też chcę. I love swallow.
To jest huśtawka masajska. I się huśtają wzajemnie.
Uuu, ja wam pokażę, jak uczą się.
A tutaj macie na przykład dzieciaków, które do szkoły, to co mówiłem wcześniej, nie chodzą, tylko pilnują bydła właśnie, kozy, krowy. No i oni potem nie umieją się ani podpisać, ani, ani nic przeczytać. Także są analfabetami. Wcześniej w tej szkole, w której byliśmy, jest siedem klas podstawówki. Ogólnie to jest siedem klas. Eee, no i potem już jest szkoła średnia. Do szkoły średniej to powiem wam, że już w ogóle bardzo rzadko kto e, tutaj uczęszcza. Także no, duża część osób nie robi nawet podstawówki, a co dopiero średnią szkołę. No ale tak tutaj, tak tutaj żyją. Zobaczcie na Masaj, który e, przed chwilką, którego przed chwilką tutaj pokazywałem. Idziemy teraz przez busz. Więc trzeba trochę uważać. Też ma te e, klapki zrobione, sandały zrobione z opon. Tego dotykać nie wolno. Masajowie mówią, to taka parząco, trująca roślina, także żeby trzymać się od niej z daleka.
On potrzebuje taką pałkę, bo nie ma, szkoda mu urządu, więc potrzebuje pałkę.
Ya. Aki
Popatrzcie, tutaj robi linę.
Ślicznie kobieta. On od razu robi albo płód patykiem, jak ten, albo tamten, od razu rozsypuje drzewo.
Lianę, linę. Pokażę wam, jak wrócimy do wioski, bo na tym właśnie wisi hamak. Ja myślę, że to jest normalna taka lina, a na tej linie wisi hamak, także jest bardzo, bardzo silna tutaj. A, w środku jest ten pestka i to,
Mm.
No, widzisz, on prawdopodobnie teraz Nie wiem,
a i to sadzą. Chyba tak? Chyba tak, pestki.
So you could put like this. You can, yeah.
Yeah, yeah, okej, okej. To się nazywa magongo. Magongo. Dał mi tutaj kawałek. Mm.
Powiem wam, że takie mm, gorzkawo-kwaśne. Niezbyt to dobre. No a ten owoc magongo taki niezbyt dobry, ale taki gorzkawo-kwaśny i dosyć mocno się ślina po nim wydziela, więc nie chce im się aż tak bardzo tutaj pić po tym w takich upałach, w takich temperaturach. Ale niezbyt on jest dobry. Lesiara. Lesiara mnie łuska. <laughs> Powiem wam, że tak polubiłem tego młodego. Jutro już uciekamy. Dzisiaj ostatni dzień w wiosce. Chciałem go wziąć nad morze. <laughs> I on co chwilę do mnie tutaj przychodzi. A jeszcze będziemy jeden dzień nad morzem, ale niestety nie ma miejsca w aucie. Lesiara?
Marcin.
Marcin. Marcin?
Sierra.
Lesiara. Tak jest. Mam nadzieję, że kiedyś się uda wrócić i młodego zabrać, żeby zobaczył, jak wygląda morze, jak wygląda w ogóle miasto.
Mama, mama.
<laughs> Schował się Lesiara pod spód. Jasiu, chodź tutaj do zdjęcia.
Gatito. Gatito.
<laughs>
これ。
Porządnie, paznokcie.
Tak.
Tak, paznokcie.
Higiena musi być.
Paznokcie tu powymywać, te brudy, bo się lakier nie będzie trzymał, dziewczyny. Good. Amazing. Dobra. Okay. Proszę, następna pani. Tak.
Kila mi dostał.
Tu. Jadwinia. Uj, przepraszam, kochanie, przepraszam.
Dobra.
Five minutes.
Tak, teraz będzie zabieg malowania paznokci.
Ten, ten kolor, proszę bardzo.
Tak, dwa kolory do wyboru. Róż, różowy i czerwony.
Tak.
Teraz salon piękności.
Tak.
Ciocia Wiola upiększa.
Tak.
Wszystkie muszą być ładne.
Piękne.
Tak jest, tak jest.
Zero.
Tutaj trochę rączka w bananie, <laughs> trochę w bananie, ale to nieważne.
Tak. Czekaj, czekaj, czekaj. Tak.
Ciocia Wiola teraz.
Ciocia Wiola.
Wiola nails.
No.
<laughs>
Nie, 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 tak.
Ostatni dzień dzisiaj. We wiosce niestety trzeba opuszczać te wspaniałe miejsce. Powiem wam, że przeżycia są niesamowite.
Masai is coming.
Masai is coming. Yeah.
Dają dźwięk,
W końcu, w końcu. Czekamy na Masajów, żeby zrobić Big Masai Party. Są Masaje.
Jest przedstawienie.
Jest wielkie Big Masai Party. Big Masai Party.
Wszystko dobrze? Nie ma problemu. Patrzcie na najmłodszych. Jeszcze nie Masajów, ale dzieciaków, którzy chcą być jak ich starsi bracia, koledzy. A z tej strony dziewczyny. Najstarsza rodem tutaj. Patrzcie, przed wami. Najstarsza w wiosce. Popatrzcie, że nikt z nikogo to nie szydzi, nie śmieje się. Wszyscy żyją wspólnie. Nikt nikogo nie ocenia. No, także słuchajcie, tak wygląda Masai Party. Nic nie jest udawane, tak jak tutaj rozmawiałem wcześniej z Renatą. Czyli to, co niejednokrotnie powtarzałem, Polka wśród Masajów. Popatrzcie. Nie za wiele widać w sumie z tyłu, bo jest mocno ciemno. Nikt nikogo nie ocenia, jeżeli ktoś zrobi jakąś głupotę. Nikt nikomu nic nie wypomina. No niesamowite przeżycie, powiem wam. Coś fantastycznego.
No. Także co? Stanę sobie pod światłem, bo mnie lepiej widać. Kończymy naszą przygodę w Lesoit z Masajami. Jeżeli podobały Wam się odcinki, tak jak zawsze powtarzam, będzie mi niezmiernie miło, jak zostawicie suba, dacie komentarz, dacie lajka pod filmem. Trzymajcie się. Uciekam się jeszcze chwilę pobawić. Pozdrawiam, trzymajcie się, hej.